Dzień dobry, witam.
Witam.
Ja mam właśnie pytanie. Y, Czym się właśnie różni wojna fizyczna od wojny duchowej?
Yy, Ja poznaję panią po głosie, wiem kto dzwoni.
No kto? No powiedz, bracie, kto dzwoni?
Ja w tej nie jestem dla pani żadnym bratem.
No powiedz. Ale powiedz, nie kłam, no powiedz.
Nie pamiętam imienia, ale kojarzę, kojarzę na pewno.
No ja jestem Urszula, córką Bożą, wierzę w Jezusa Chrystusa. No i nie możesz się lękać, nie możesz się bać przecież.
Nie. Yy, Ja w tej chwili jestem zajęty, także dziękuję do, do mnie nie dzwoni.
Bo ja wierzę, że będzie jedna owczarnia i jeden pasterz. Że będziemy się szanować, miłować.
No także on jest, poznaje po głosie, że jest fałszywy, Urszulka jest Kolosan 1.2 w Chrystusie, on jest w Jehowie, czyli fałszywy. Bo w Adamie mają wszyscy grzech, ale w Chrystusie jako jeden pasterz na 10-16 będzie połączenie. Także teraz jest sąd na świadków Jehowy i wszystkich, którzy nie wierzą w Chrystusa.